Hej, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. Ostatnio żeśmy grę w mieście Canalave. No i w dzisiejszym odcinku pozwiedzamy to jakże piękne miasto, które charakteryzuje się tym, że mamy tutaj właśnie taki piękny kanał, od którego zapewne nazwa tego miasta pochodzi i również most zwodzony, on się podnosi. Taki bajer. Dobra, w każdym razie też mam taki plan miasta. Jest właśnie jakby taki port. No, powiedzmy. Co tam? Oj, twoje ubrania są jak mokre. Pływałeś przy plaży przy Snatcher Town? No, w pewnym sensie. Bądź co bądź na Pokemonie, ale... Pływać pływałem? Okej. Witaj, trenerze. To znalazłam. Jakby nie wiem. A, gdzieś tam wplątało się między bagaże z innego kraju. Ja tego nie mogę użyć, więc powinieneś chyba to wziąć. No jesteśmy tym numer 48. Fajnie. Dzięki. Wiesz, że Pokemon mogą mieć swoje umiejętności. No cóż, ruch Skill Swap może zamienić jej umiejętności. <laughs> Znaczy, no zamienić umiejętności z drugim Pokemonem, o. Jak... No tak jak używać Skill Swap, powinieneś wiedzieć jako trener. Dobra, w każdym razie właśnie dostaliśmy kolejny ciekawy TM z numerem 48, jakim jest właśnie Skill Swap. Skill Swap właśnie umożliwia nam zmianę ability pomiędzy dwoma Pokemonami, czyli na przykład jak walczymy, załóżmy, mamy przeciwnika z ability, no jakimś tam, no po prostu używamy Skill Swap, no i my dostajemy jego ability, a on dostaje nasze. Taki bajer. Gdzieś za morzem jest inna kraina, w której mieszkają Pokemony i trenerzy. Oj, to nie jedna. Jest Kanto połączone z Johto, jest gdzieś tam nawet i Hoenn daleko, daleko. Swoją drogą ciekaw jestem, czy już mogę kupować Ultra Bole. I zobaczmy też, co mają w asortymencie tego sklepu. Pokebole, które sprawiają, że łatwiej jest złapać Pokemony. Albo Pokemony, które już masz. Są właśnie Repeat Bole. No właśnie, tu chyba będę mógł takowe kupić. Nie, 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 nie. Właśnie, Repeat Ball. W sumie nawet nie wiem, czy takowy mamy. Tak, nie mamy. Są to właśnie Pokebole, które sprawiają, że łatwiej złapać Pokemona, którego kiedyś już złapaliśmy. Tak one działają. Poza tym nie ma tutaj nic ciekawego. Zobaczę, czy już mogę kupić Ultra Bole. Mogę kupić Ultra Bole. To kupmy z 10. Za 12 tysięcy. Bogaci jesteśmy, mamy 100 tysięcy. Ha. Dobra, coś jeszcze fajnego można tu kupić. Full Restore by mnie cieszyły, ale nie mamy. Max Repeli troszkę poszło, to kupmy jeszcze 4.
Przydadzą się nam później, jak będziemy wchodzić po górze Coronet. <laughs> Tam to się naprawdę przydadzą. Co powinienem kupić, wybierając się na... A zastanawiam się, co powinienem kupić na wyprawę na Iron Island. O. Iron Island. To jest właśnie miejsce, do którego będzie można się no, po prostu dostać stąd. Dobra, to mamy kolejny domek. Z starszym panem. O! Mówisz, że kim jestem? A tak, teraz pamiętam, jestem Move Deleterem, czyli usuwaczem ruchów. O tak. Przyszedłeś mnie, żebym zmusił twojego Pokemona, by zapomniał ruch? Chwilowo nie. Ale pamiętaj, żebyś nie zapomniał. <laughs> Dobra. W każdym razie właśnie tutaj u Move Deletera możemy usuwać ruchy Pokemonów, w tym ruchy z HM. Także jeżeli byśmy chcieli na przykład oduczyć jakiegoś Pokemona ruchu z HM, to na luzie możemy to tutaj zrobić. No i w sumie, skoro już wiem, gdzie jest ten Move Deleter, to może nauczę właśnie Ambipoma ruchu, a raczej ataku Strength. On będzie lepszy od Double Hita, po prostu silniejszy. Bo tak użyłem 2 razy za 35, a Strength ma siłę 80. No i będę miał też w końcu Pokemona do Strengtha. Tylko później nie wiem, jak będzie z HM Rock Climb, ale to później ewentualnie Ambipomowi będę mógł go dać zamiast Strengtha Machampowi. No chyba że Machamp będzie mógł poznać Rock Climb, to luz. Dobra, w każdym razie tak, uczymy go Strengtha. Strength jest no, lepszy po prostu, siła 80. No i w sumie też moje Pokemony nie mają się najlepiej, szczególnie Ambipom właśnie, więc można by się poleczyć. Witaj w Canalave, mieście kanału. Za dawnych czasów to był bardzo ważny port. No właśnie, tu mamy centrum Pokemon, piękne ławeczki, piękną scenerię ogólnie mówiąc. Ach, jestem bardzo blisko z moim Psyduckiem. Mogę używać ruchu Return. No, dokładnie. O, to też ma dosyć ciekawe miejsce, jakim jest właśnie hotel stoczniowy. Ale tekst jest zbyt zamazany albo zniszczony, żeby go rozczytać. No i hotel jest oczywiście zamknięty. Z tym hotelem jest ciekawa akcja w Pokemon Platinum, w sumie Diamond też, ale nie do końca da się odblokować, przynajmniej w sposób legalny. Ten sam gatunek Pokemona może mieć różne umiejętności. Może powinnam zastanowić się nad treningiem dwóch albo różnych natur. No dokładnie, niektóre Pokemony mogą mieć różne umiejętności, chociażby takim Pokemonem jest Psyduck. Nie mogę używać ruchu Strength, dopóki nie pokonam lidera z tutejszego stadionu, Byrona. A Byrona w sumie tak się to chyba powinno czytać. Ale mam już HM Strength, zostałem na 69, chociaż no nie można go użyć. Właśnie. U nas jest dokładnie ta sama sytuacja. Ale dobra, najpierw podleczmy nasze Pokemony.
Więc sobie możemy podjąć wyzwanie tutejszego stadionu. Tylko nie jestem pewien, czy moje Pokemon są wystarczająco mocne, żeby podołać liderowi, ale myślę, że chyba tak, chyba dalibyśmy sobie radę. Dobra, w poprzednim odcinku też złapaliśmy nowego Pokemona, jakim jest Mr. Mime. Także rzućmy okiem na naszego nowego pupila. Więc tak, to jest Pokemon właśnie czysto psychiczny, Natura Ball doda mu defensa, odejmie ataku, całkiem dobra jak na tego Pokemona. No jest to Pokemon właśnie bardzo dobry w specdefie się tutaj okazuje, to chyba jednak specdefa dostajemy EV za niego. No i ma umiejętność filtr, która jakby preferuje chyba uderzenia super efektywne, czyli jakby coś było super efektywne na niego, to uderzy normalnie? Nie wiem do końca. W każdym razie mam właśnie Light Screen oraz Reflect. Są bariery, które na 5 tur osłabiają Light Screen ataki specjalne, a Reflect ataki fizyczne. I właśnie jeżeli na przykład zmienimy Pokemona, to te efekty dalej się utrzymują. No jeszcze Psybeam, no i Substytut właśnie, którego mieliśmy okazję zobaczyć w walce. W kategoriach kontestowych, no, Smart przez Beauty. Okej. W sumie na Canalave można trochę... Jest właśnie fajna tutaj taka przestrzeń, na której można by nawet pojeździć rowerem i spróbować wykluć naszego Pokemona. O, Barry! Ups, hey Brad! Masz zamiar wyzwać lidera tutaj? Czy ktoś powinien to sprawdzić, czy jesteś gotowy na to wyzwanie? A, to właśnie jestem ja! Z moją <laughs> nową odznaką. <laughs> On już tu był. Dobra, więc prawdopodobnie jeżeli rozwalimy Barry'ego, to będziemy w stanie rozwalić lidera. No problem. Dobra, Barry sobie może za walki ciągle Starowie. Mówię to już dawno Staraptor. Powiem, że jest pierwszy, no, bez jaj. Barry, z czym do ludzi. I on zdobył tę odznakę. Dobra, idziemy na stadion. No, czyli tak, obniżył mi atak, ale dobra, pokażę wam, jak wygląda Strength. Strength może nie ma jakiejś szczególnie fajnej animacji, ale za to potrafi przywalić. Choć po obniżonym ataku no jakoś no prawie wykończyło to Starowie, no w sumie jest źle. Z kolei ten używa Double Team, to będę musiał użyć Brick Breaka, bo nie chcę ryzykować pudła cutem. Nie wiem, czy Barry ma Endeavor, bo jak ma, to trochę lipa. Ale dobra, udało nam się rozwalić Starowie bez większych problemów. Także Staravia pada, a my dostajemy dodatkowe 750 punktów expo. Dobrze. Kolejnym Pokemonem jest Heracross. Oj, Heracross jest dość ciekawym Pokemonem w sumie. I do walki z Heracrossem ja wyślę Staraptora. Staraptor będzie idealny. Heracross jest chyba też nowym Pokemonem. Jest to Pokemon typu Robak Walka. Właśnie można go spotkać na miodowych drzewkach, tylko jest dość trudno go tam znaleźć. Czy mieliśmy okazję już widzieć Heracrossa? No nie wiem. No, w każdym razie Intimidate obniżył atak i właśnie, że to jest Pokemon Robak Walka jest bardzo podatny na ataki latające, także jeden raz przestworzy i nie ma go. Bez cienia wątpliwości.
Dobra, kosimy Heracrossa. 1285 punktów expa, ładnie. Dobra, kolejny Pokemon jest Ponyta. To może taki Ponity wrócimy z powrotem na Ambipoma. Nie będziemy mieli już obniżonego ataku, więc może nawet jeden Strength wykończy Ponitę. Także do akcji wchodzi Ponyta. Dobra. To my użyjemy Strength. Dobra. Starch. Ruchy wcale nie są takie najgorsze, jak widać. Szczególnie na Pokemonie, który potrafi jako tak je wykorzystać. No tu mamy Staba, także jest całkiem dobrze i nie najgorszy atak. Koło setki powoli będzie. No 93, 101 w speedzie, ładnie. No i próbujemy poznać Ambipom Nasty Plot. Jakbyśmy robili Ambipoma pod spec atak, tak najbardziej, bo ten atak właśnie mocno wzmacnia, znaczy ruch, mocno wzmacnia spec atak. No ale my nie będziemy go uczyć, bo nam nie jest potrzebny. Dobra, Grotle. Do walki z Grotlem ja może wyślę... Co ja tu mogę wysłać? Machamp. Czy zostać przy Ambipom? A w sumie, no dobra. <laughs> Już zostałem przy Ambipom. Strength na pewno weźmie mu więcej niż pół. O, level 35. Tylko Strength jest lepszy niż Double Hit, bo ma kurczę 100% celności. To jest właśnie główny atut. Nie dość, że silniejszy, to jeszcze ma lepszą celność. Wow, Mega Drain. To na 3 ciosy będę musiał go wykończyć. No trochę źle zrobiłem, że nie zmieniłem, bo bym wbił expa Machampowi chociażby. Chociaż Machamp naprawdę zrobi furorę w tutejszym gymie. Właśnie tutejszy lider będzie używał Pokemonów typu stalowego, a na stal dobry jest właśnie typ walczący. Dobra, udało mi się pokonać Grotla. Och tak. I kolejne 1000 expa. <laughs> Ambipom też sobie będzie tutaj nieźle radzić, bo w końcu ma te atak, ma tego Brick Breaka. Dobra, tak sobie myślimy teraz Machampa. Tak jak powinno być. Kontra Buizel. Z Buizelem też nie będę miał większego problemu. Jedno uderzenie i po robocie. Nie wiem, jakby coś tam podejrzeliśmy ostatnim razem słabe punkty. <laughs> Jasne. Dobra, kartę chop i żegnamy Buizla. I tym sposobem pokonujemy po raz kolejny Barrego.
Jak on zdobył tę odznakę? Ja nie wiem. Po jakimś fartem niesamowitym, same kryty mu musiały wchodzić. Co się właściwie stało? Nie mów mi, że przegrałem. 7000 za zwycięstwo. Pięknie. Ta. Jesteś trochę może lepszy ode mnie. Ach, jak zwykle. No, przyznam się. Ale posłuchaj. Powiem ci... Kto stanie się jakby... Kto potem z Ligi Pokemon stanie się czempionem? Zgadłeś. Oczywiście będę to ja. <laughs> W każdym razie powinieneś podjąć wyzwanie tutejszego stadionu. Pospiesz się i idź na wyzwanie. A ten gdzie polazł? Dobrze, w każdym razie też mamy ciekawe miejsce, jakie jest biblioteka, ale do biblioteki zajdziemy po pokonaniu tutejszego lidera. Zerkniemy, jak tam z czasem stoimy. No, 13 minut. To możemy jeszcze sobie trochę pozwiedzać miasto. No, możemy trochę pouczyć się w bibliotece. Uwielbiam czytać. Uwielbiam też miejsca, w których jakby zatrzymuje się czas i przestrzeń. Lider stadionu oraz trenerzy na stadionie często jakby wyruszają na Iron Island, czyli na jakby żelazną wyspę. Oni tam nie tylko trenują, ale również tam pracują. Ciekawe, ciekawe. Dobra, nie ma tu żadnych przedmiotów? A, chyba nie. W miastach rzadko kiedy są gdzieś. Jakaś reporterka? Witaj, jestem Job Life TV, a się nadziałem na wywiad, nie chcę. A, szkoda. <laughs> Uff, udało nam się zwiać, dobra. Co my tu mamy? Dom marynarza Eldritcha. Mhm. O, tu coś jest. Albo tu, albo tu. Tu. No i znaleźliśmy perłę. O, tam też można się dostać. A jak tam się dostać? Jak ja się tam mogę dostać? Ja bym chciał wiedzieć. Chyba można tutaj popływać sobie. Tak, można. Dobra, to tam się jeszcze przepłyniemy. Tam widziałem jakiś fajny przedmiot. Skoro jest tam ukryty, to musi być fajny. Dobra, jesteśmy na początku samego kanału. No i tu mamy coś, tu mamy TM89 z ruchem U-turn. U-turn jest mega silnym ruchem typu robaczego. No i jest to ruch, który sprawia, że po prostu Pokemon uderza i szybko wraca do drużyny i może zmienić Pokemona. Jest to świetna sprawa. I ten ruch ma nawet całkiem przyzwoitą siłę, bo 70 jest to atak fizyczny. Naprawdę fajna, fajna sprawa. Dobrze jest go dać właśnie Pokemonowi robaczemu, ale nie tylko. Dużo Pokemonów może go poznać. Ambipom na przykład.
To jest właśnie fajna opcja, jeżeli na przykład trener wystawi Pokemona, który nam nie odpowiada do walki, chcemy zmienić, no to możemy właśnie użyć U-turn i wtedy wywołuje się zmiana bez potrzeby zmiany, bo jeszcze coś zabierzemy przeciwnikowi. Właśnie to jest lepsze niż taka zwyczajna zmiana. No i ten tak o poziom 20. Ambipom. <laughs> Dobra, coś tam użyłem, cut użyłem. Nie popatrzyłem od razu, szybko, ciach, ciach. Odruchowo już na tym dotyku. Nawet patrzeć nie muszę. Okej, 300 expa, fajnie, ale ja muszę zmienić pierwszego Pokemona, bo Ambipom już ma wystarczająco dużo exp. Jako pierwszego może myślę, może być Staraptor w sumie. No to tak, tu właśnie mamy marynarza. Chciałbyś przepłynąć się? No i może właśnie wybrać na Iron Island, ale Iron Island odwiedzimy później, jak zdobędziemy odznakę. Natomiast jeszcze w dzisiejszym odcinku, tak żeby troszeczkę jeszcze poprzynudzać, dokończyć odcinek, pojeźdźmy na rowerze i spróbujmy wykluć jajko, które dostaliśmy jakiś czas temu właśnie z Manaphy. Fajnie, że wiadomo od razu, co z niego się wykluje. No cóż, takie specjalne jajko, to już musi być wszystko jasne. Szkoda, że nie mam Pokemona z Body, to by mi trochę pomogło, albo Magma Armor. Takowego chyba będę mógł dopiero złapać. Uj, to późno. W sumie właśnie to są ability Pokemonów ognistych, o tym też można by wspomnieć, no w końcu płonące ciało i zbroja z magmy. No także pojeździmy troszeczkę. O, i wykluwa się. I właśnie mamy właśnie taką nietypową animację wykluwania się przy właśnie Manaphy. Oto jest i on. Czy chcę mu dać ksywkę? Nie. No i mamy kolejnego nowego Pokemona i to w sumie nasz pierwszy legendarny, można tak powiedzieć, Pokemon. Jest to właśnie Manaphy, Pokemon wodny, numer 151 w Pokédexie. Właśnie pochodzi z jajka z Pokemon Ranger, wykluty w Canalave. W sumie jak na wodnego Pokemona całkiem fajnie, ma wszystkie statystyki 7, 7, 7, 7. Fajnie ma ability Hydration, które sprawia, że poświęcone są jego problemy ze stanami, czy tam zatrucie paraliż, w czasie, gdy pada deszcz. I ma ciekawe, o właśnie, ruchy, na przykład Tail Glow, on mocno wzmacnia specatak, tyle. Bubble znamy, no i Water Sport znamy. W kategoriach kontestowych, no na cute, fajnie. Fajne combo jest, Water Sport plus później wodny atak. To jeszcze może zobaczymy, co powie o nim Pokédex. On będzie na samym końcu listy. Tak długo, długo, długo nic. Tutaj Mantyke dopiero się pojawia. Dobra, zobaczmy dane o Manaphy. Jest to Pokémon Seafaring, cokolwiek to znaczy. Urodził się w zimnym morzu.
Ale odpływa na bardzo odległe, albo bardzo daleko od swojego miejsca urodzenia. No nie wiem, jak u mnie to się narodził z jajka. Dobra, w każdym razie mamy kolejnego fajnego Pokemona. Jako że to jest Pokemon dość wyjątkowy, to na takie wyjątkowe poksy przygotować warto osobne boksy. Także opcja Move. No, w 18 mamy shiniaczki, w 17 Unknowny, ale w 16 może będziemy trzymali jakieś fajne właśnie poki, jak właśnie chociażby ten legendarny Manaphy. Chociaż nie, jeszcze muszę przestawić boksy, bo jak będę łapał nowe poki, to mi się wszystkie będą wrzucały do tego. Tak, no i... A co tu robi nie Shiny Starly? Nie wiem. Jakiś błąd wyraźnie się wdarł. No nie, gdzieś tam będę musiał popatrzeć, gdzie jest Shiny Starly i dobra, mniejsza z tym. W każdym razie tak, tu mamy właśnie boksy. No i dobra. To w sumie wszystko, co mieliśmy do załatwienia w odcinku dzisiejszym. Także, no cóż, w kolejnym odcinku ruszymy na tutejszy stadion dzisiaj. Wyjątkowo krótko, do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć! Zapraszam Was również na moje pozostałe filmy.